Halo, halo, dzień dobry. Dziś chciałbym parę słów powiedzieć na temat, jak wyglądało większość polskich kawalerzystów i większość polskich żołnierzy z okresu potopu. Większość ludzi ma utrwalony wizerunek polskiej husarii. Natomiast przypomnę, że to nie dzięki polskiej husarii udało się wygrać straszną dla Polski wojnę potopu szwedzkiego, tylko dzięki lekkiej kawalerii, dzięki wojnie szarpanej, dzięki wojnie podjazdowej prowadzonej przez Stefana Czarnieckiego i przez Jerzego Lubomirskiego. Natomiast dzięki polskiej piechocie udało się w większości skutecznie poprowadzić oblężenia, w których oblężenia miast, w których zadomowiły się szwedzkie załogi. Mam tutaj bardzo mało znany fragment miedziorytu, który powstał najprawdopodobniej około tysiąc sześćset pięćdziesiątego ósmego roku. Miedzioryt po-, powstał na zamówienie Jerzego Lubomirskiego, który w tamtym czasie kierował oblężeniem Torunia. Autorem tego miedziorytu jest Włoch z pochodzenia, natomiast jeśli chodzi o miejsce zamieszkania, to to był Krakus, mieszkał na stałe w Krakowie, Izydor Afaita. Oblężenie trwało około pół roku, zostało, było prowadzone od mniej więcej drugiego lipca tysiąc sześćset pięćdziesiątego ósmego roku do trzydziestego grudnia. Szwedzi bronili się w Toruniu bardzo dzielnie. Dopiero sprowadzenie ciężkich dział austriackich, gdyż przypomnę, że w tym oblężeniu pomagały nam też siły austriackie. I dopiero sprowadzenie ciężkich dział austriackich i po dzielnym szturmie polskiej piechoty okupionym stratą około tysiąca żołnierzy, Szwedzi dopiero podjęli rozmowy o kapitulacji. Ale nie o oblężeniu chciałbym dziś mówić, ale bardziej o postaciach, które są na prawym dolnym rogu tego miedziorytu. Miedzioryt, za, miedzioryt po prostu załączę linka pod filmem, jeżeli ktoś będzie chciał po prostu zobaczyć ten miedzioryt w całości. I mamy tutaj w, na, w dolnym, prawym dolnym rogu miedziorytu mamy tutaj typowo polskie postacie, typowego polskiego jeźdźca z okresu potopu. Nie mamy tutaj sławnego husarza w wizerunku, tylko mamy jak najbardziej pospolitego polskiego kawalerzysty, który najprawdopodobniej w tamtym czasie wizerunek takiego kawalerzysty występował najczęściej. Mamy tutaj przede wszystkim lekkiego, zwinnego wierzchowca z buńczukiem zawieszonym tutaj u szyi, prawda? Czyli tutaj mamy wpływy tatarskie, wpływy, wpływy, wpływy Orientu na polskie uzbrojenie. Mamy tutaj też jak najprawdopodobniej polskiego jeźdźca, polskiego szlachcica.
Z futrzanym kołpakiem na głowie, ubranego w gruby, pikowany kaftan. I nie mamy tutaj tak charakterystycznych dla polskiej husarii żadnych zbroi, żadnych, żadnych też pancerzy. Niektórzy też na przykład uważają, że większość polskich jeźdźców w tamtym czasie używało kolczug. Nie, nie jest to prawda. Kolczugi nie były zbyt popularne w, w tamtym czasie, ani na przykład żadnych misiurek. Mamy tutaj typowego, lekkiego jeźdźca, uzbrojonego w co ciekawe, jak najbardziej w też pistolety. Tutaj mamy oczywiście jak najbardziej olstry przy końskim siodle. I co bardzo ciekawe, mamy też typową polską szablę tutaj z tamtego okresu. Szablę troszeczkę staromodną w typie polsko-węgierskim i co ciekawe, szablę bez palucha i szablę bez zamkniętej rękojeści, prawda? Co niektórzy na przykład polscy bronioznawcy zakładają, że już w tamtym czasie były bardzo popularne szable husarskie. Proszę Państwa, najprawdopodobniej nie jest to prawda. Szable nazywane przez nas potocznie husarskimi, czyli z zamkniętymi rękojeściami tutaj, prawda, dochodzącymi, czyli z kabłonkami dochodzącymi tutaj do głowicy, i szable z paluchem najprawdopodobniej rozwinęły się troszeczkę później, nie wiem, może w latach pięćdziesiątych, może w latach sześćdziesiątych siedemnastego wieku, ale no, najprawdopodobniej w tamtym czasie y, najbardziej dominującym wzorem szabli była właśnie szabla polsko-węgierska. Izydor Afaita, autor tego obrazu, na stałe mieszkał w Krakowie, y, także wydaje mi się, że wizerunek tutaj polskiego jeźdźca jest jak najbardziej na miejscu i jak najbardziej charakterystyczny. Afaita na co dzień widział polskich jeźdźców w polskich obozach i widział, jak na co dzień wygląda ta polska nasza kawaleria. Co jeszcze ciekawe, na dole obrazu mamy rzecz bardzo rzadką, chyba, chyba nie wiem, ja szczerze mówiąc nie znam innego miedziorytu z tamtego okresu polskiego, który by też pokazywał naszą polską dzielną, aczkolwiek ubogą, jeśli chodzi o strój, piechotę. Przypomnę też, że właśnie to dzięki tym ludziom udało się Toruń de facto w tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku zdobyć. To właśnie dzięki determinacji tych ludzi, dzięki poświęceniu, dzięki olbrzymiej stracie udało się Szwedom wreszcie wybić z głowy, że wybić z głowy po prostu dalszą walkę. I tutaj mamy jak najbardziej kilku polskich piechorów, piechurów, oficera w futrzanej czapie, jakby tutaj z halabardą i kilku bodajże raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięciu, pięciu muszkieterów, jednego pikiniera. Tutaj oczywiście wszyscy, wszyscy ubrani na strój, na strój polski. Mieszanka to jest taka typowa, bym powiedział, mieszanka stroju polskiego i zachodnioeuropejskiego.
Czyli no taki typowy, bym powiedział, polski miszmasz, chociaż najprawdopodobniej piechota w, w okresie potopu szwedzkiego uzbierała, jakby ubierała się w stroje częściowo cywilne, częściowo zachodnio też europejskie, także to nie było nic, nic bodajże bardzo dziwnego. Także bardzo ciekawy miedzioryt pokazuje bardzo, bym powiedział, najbardziej rozpowszechnione wojska w okresie potopu szwedzkiego, bo właśnie za pomocą tego rodzaju wojsk udało się de facto wreszcie skończyć po prostu katastrofę potopu szwedzkiego. Dzięki polskiej jeździe udało się prowadzić wojnę szarpaną, natomiast dzięki polskiej piechocie udało się zdobywać też szwedzkie, po prostu polskie miasta, w których zadomowiły się szwedzkie załogi. Tyle na dziś. Dzięki wielkie wszystkim za oglądanie, dzięki za suby. Pozdrawiam, kłaniam się. Do usłyszenia, do zobaczenia.